Siemano wszystkim, to ja, Fnafowy Bakłażanek, a to jest Five Nights at Freddy's 3 Deluxe Edition! Więc jak to nagrywam, godzinę temu twórca gry, Mr. Freddy 64, wypuścił na GameJolcie oficjalną wersję Deluxe Edition Five Nights at Freddy's 3. No i co no? Lecimy całą grę od nowa, jak zawsze. Nowych widzów zapraszam do subskrybowania kanału oraz lajkowania, a my lecimy. Fazbear's Fright, horrorowa atrakcja. Dobra, lecimy. Noc numer 1. Dobra, zobaczmy, jak grafika się zmieniła.
Hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time.
Już tutaj można zobaczyć.
We've got some great new relics over the weekend.
No, jak tu kliknę, to od razu automatycznie mam coś. Zamknij się. Dobra, mamy coś takiego. Więc jest git. Dobra. Tak, noski działają. Dobra, obczajmy kamery. Kamery się jakoś zmieniły? Nie, są dalej takie same. A zielony pokazuje ci teraz, co jest zamknięte, a co nie. Ci kamera miga nawet, jak się klika ją. No dobra. No dobra. No jest tak, no jaki mam plan na tą serię? Przejść wszystko. A co innego można robić? Co innego można zrobić w tej grze? No, widzę, że tu nawet słychać dźwięk, jak się lampa świeci. Miga. No nieźle. No co no. No i spokojnie, niedługo filmik z Five Nights at Freddy's 2, jak już przychodzę noc ósmą, będzie. Tylko i niestety mam ciężary. Chcę sobie to przejść i potem to oczywiście zmontuję i to wrzucę, więc spokojnie. Noc ósma z Deluxe Edition będzie. O to nie musicie się martwić, widzowie. Jest druga. W pierwszej nocy nic nie ma, więc jest... Więc ja mam w to wywalone. Możemy pobawić się jedynie kamerami.
Co no, coś tu się zmienia. Jedynie na początku nie będę przechodził z dobrego zakończenia, tylko najpierw przejdźmy wszystkie 6 nocy, później będę zrobię dobre zakończenie. Jest streama walne po prostu z Deluxe Edition i tyle. I tyle, no. Możliwe nawet, że ten filmik się dzisiaj pojawi, że dwa filmy jednocześnie tego samego dnia, bo w tym momencie, jak to nagrywam, wrzuciłem filmik z Five Nights at Freddy's 4, jak przychodzę. All Nightmare. Ale to już ode mnie zależy. Kurde. Jest czwarta już. Aż bym puścił w sumie... Nie wiem co.
Hello?
Te audio jest, działa wszystko. No co no, można powiedzieć. No nic, piąta już jest, więc zaraz będzie koniec nocy, więc... No to mówię, w pierwszej nocy nic nie ma, więc... Na totalnym chillu to ja będę przechodził. Więc... Nie wiem, co się spodziewać po prostu. Jestem ciekaw, jak będzie Springtrap działał, że... No wiadomo, jak on działa, on będzie normalnie działał, tylko że jestem ciekaw, czy on będzie się bardziej agresywny, czy co. Jak będą też fantomy działały w tej wersji, bo wiadomo, że w podstawowej to tam inaczej normalnie. Jest! Pierwszy achievement! Przejdź noc pierwszą, kurwa. Dobra. O! O! Ty, ale klimat. Idź za mną. Ty, mogę go wyprzedzić chyba nawet. Nie mogę tędy? O, siema Purple Guy. Noc druga, lecimy. Zamknij się. Szukamy Springtrapa od razu. Jest tutaj, dobra, tutaj mamy audio tutaj. No jest tutaj. Taktyka prosta, trzymamy go na tych kamerach, żeby on nigdzie się nie oddalił. Więc to jest sposób. Gdzie on jest? O, tutaj jest.
Dobra. Jest Springi, cześć, cześć. Dawno się nie widziałem Springtrap. Dawno. I to bardzo dawno. No co, gdzie nigdzie nie pójdziesz? No, nieźle. 6 minut, dobra. O, teraz tak to wygląda. Co, jakąś gdzieś ruszył. A tu wrócił, dobra. Ta. No. Wracaj tu. Nie będę trzymał tu w tym miejscu. Niech mi spróbuję pójść na kamerę 10, bo z kamery 10 on ma autostradę. Poczekam, aż się ruszy.
Hi.
O kurde. O, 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 o. Tu jesteś? Ta jest tutaj, dobra.
Hello.
Dobra, wracaj tu, wracaj. Dobra, że tak pierwsze noce będą wyglądały, to będzie łatwiutko.
Hello.
Tylko tu trzeba pilnować. I to tyle, co trzeba robić. O, jest, jest, Springtrap. O Jezu, nie przejdziesz dalej. Jak mi przykro. Tam dalej coś siedzi w tym szybie. Zrebotuje wszystko. Serio tam dalej siedzi? To on tam dalej siedzi.
Oho! Czy on nie wydaje dźwięku, jak wychodzi z szybu? O kurwa. To może to być... Dobra, ale wróci do szybu. To jest najważniejsze. Wróci do szybu. Ale nigdzie Balloon Boya. Tam była Mangle. Nie ma jumpscare'u, dobra. Działa tak jak było. Ja pierdzielę, zamknij tą japę. O kurwa, Balloon Boy. Balloon Boy, Balloon Boy, Balloon Boy. Wyszedł, a jak ci nie wydaje się, jak wychodzi z szybu. Lipa. Trochę lipa, nie ukrywam. Ten siedzi ciągle na jednej kamerze, kurwa. Nie chcę ruszyć dupci nigdzie. A widać go! Myślałem, że wszedł do innego szybu. Nie byłoby kolorowo. Ale na szczęście udało się. Dobra. I w tym szybie zamknięty i chuj się wcipsko. Gdzie jesteś, Balloon Boy, ty gówniarzu? Ten znowu tu wszedł. Chłopie, tu jest zablokowany szyb, a ty dalej tu wchodzisz. No okej, twoja sprawa. Druga noc za nami. Coś za łatwo idzie. Za łatwo coś idzie. O, kolejna minigierka. Ale teraz czuć klimat, bo teraz już dodali nawet muzyczkę.
Muzyczkę dodali nawet do tego klimatu, jak Purple Guy niszczył te animatrony. O kurde, nie działa nic. O nie! Afton mnie zabił. Noc trzecia. Noc trzecią zostawiam na następny odcinek z Five Nights at Freddy's 3. Więc to by byłoby na tyle w tym materiale. Zostawcie lajka i suba i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, elo!
我姓石，无论何时与你相识，我都值。我姓石，执笔写词犹如骏马在奔驰。